Na poprzedniej lekcji został omówiony jeden z najczęściej wykorzystywanych elementów elektronicznych, czyli rezystor.
Jego rolą jest ograniczenie przepływu prądu w obwodach elektrycznych i uzyskanie tym samym odpowiednich napięć. Wykonany jest z materiałów oporowych, które zmieniają energię elektryczną na ciepło.
Tematem dzisiejszej lekcji będzie element elektroniczny równie popularny w elektronice jak rezystor.
Został on po raz pierwszy zbudowany w tysiąc siedemset czterdziestym szóstym roku na uniwersytecie w holenderskim mieście Lejda. Była to szklana butelka z wodą zamkniętą korkiem przebitym miedzianym prętem. W toku prac badawczych obie powierzchnie butelki pokryto odizolowanymi warstwami metalu.
Wynalazek ten został nazwany butelką lejdejską, a współczesne urządzenia działające w taki sam sposób noszą nazwę kondensatorów. Temat lekcji: budowa i zasada działania kondensatorów.
Ładunki elektryczne przepływają z baterii do kondensatora. Po naciśnięciu migawki w aparacie następuje zamknięcie obwodu łączącego kondensator z lampą błyskową. Następuje wówczas przepływ ładunków elektrycznych zgromadzonych w kondensatorze przez żarnik lampy. Żarnik zamienia energię elektryczną na energię świetlną. Po błysku kondensator ponownie zostaje naładowany energią elektryczną z baterii.
Parametry kondensatora. Pojemność wyrażamy w faradach, dopuszczalne napięcie pracy wyrażamy w woltach, temperaturowy zakres pracy wyrażamy w stopniach Celsjusza. O zdolności magazynowania ładunku, czyli o pojemności kondensatora, decyduje powierzchnia elektrod i odległość między nimi. Większa powierzchnia i mniejsza odległość daje wyższa pojemność.
Naładowanie kondensatora polega na wykonaniu pracy polegającej na przeniesieniu określonych ładunków z jednej okładki na drugą.
Po podłączeniu kondensatora do baterii w przewodniku wytwarza się pole elektryczne. Elektrony z okładki połączonej z biegunem dodatnim baterii przemieszczają się w kierunku tego bieguna, co powoduje dodatnie ładowanie płyty kondensatora. Równocześnie następuje przepływ elektronów od ujemnego bieguna baterii do drugiej płyty. Ruch elektronów wzdłuż przewodnika trwa do momentu ustalenia się stanu równowagi, to znaczy do czasu, gdy napięcie na zaciskach kondensatora będzie równe napięciu na zaciskach baterii. Mówimy, że kondensator się naładował.